Pobieramy od naszych dzieci opłatę za czynsz, jedzenie i media. Wielu się oburzyło, więc pozwólcie, że to wytłumaczę. Nasze dzieci dostają dwadzieścia złotych tygodniowo za wykonanie obowiązków domowych. Robią swoje zadania, a my raz w miesiącu pobieramy od nich symboliczne opłaty. Po dwa złote za czynsz, dwa złote za jedzenie i dwa złote za media. Wszystko zapisują w specjalnych trackerach, które im przygotowaliśmy. Na początku każdego miesiąca odejmujemy te opłaty z ich oszczędności. Zależy nam, żeby to, co im zostanie, przeznaczały na wyzwania oszczędnościowe. Uczą się zarządzania pieniędzmi w praktyce i co ciekawe, naprawdę to lubią. Czasem, gdy przeglądamy razem ich budżet i wydatki, zdarza się, że dostaną jakiś bonus. Zupełnie jak w prawdziwym świecie. Wiemy, że wielu dorosłych żyje z długami i rachunkami większymi niż dochody. Nie chcemy, by nasze dzieci też musiały się z tym zmierzyć. Dopiero wtedy, gdy będzie za późno. Wolimy, żeby uczyły się finansów wcześniej, w bezpiecznym i wspierającym środowisku. Pomagamy im zrozumieć pieniądze, budżet, odpowiedzialność. A te wszystkie oszczędności z wyzwań? Zachowamy je dla nich jako niespodziankę, którą dostaną, gdy będą starsze. Dla nas to świetny sposób, żeby dzieciaki uczyły się odpowiedzialności finansowej od najmłodszych lat. A jeśli chcecie kupić te wyzwania, link znajdziecie w moim profilu.